85 lat temu wybuchła II wojna światowa. Rozpoczęła się od agresji Niemiec na Polskę w dniu 1 września 1939 roku. W Dąbrowie Białostockiej uroczystości w 85. rocznicę wybuchu II wojny światowej rozpoczęły się od mszy świętej w kościele pod wezwaniem świętego Stanisława biskupa i męczennika. Po mszy delegacje z udziałem mieszkańców, samorządowców, przedstawicieli szkół, harcerzy oraz służb mundurowych złożyły kwiaty pod pomnikiem Zasłużeni dla Ziemi Dąbrowskiej.
Niemiecki atak na Polskę rozpoczął najbardziej niszczycielską wojnę w dziejach. Wojnę, w której uczestniczyło 61 państw wszystkich kontynentów oraz 1,7 miliarda ludzi. Wojnę, która pochłonęła około 70 milionów ofiar. W wyniku II wojny światowej śmierć poniosło blisko 6 milionów obywateli polskich. Przede wszystkim wśród ludności cywilnej. Działania wojenne na ziemiach polskich toczyły się aż do końca wojny w 1945 roku. Polska nigdy oficjalnie nie skapitulowała. Konspiracyjne oddziały ruchu oporu w kraju, w tym najbardziej znana i najliczniejsza Armia Krajowa oraz polskie siły zbrojne na innych frontach, walczyły o wolność ojczyzny. Dlatego my, jako mieszkańcy ziemi dąbrowskiej, składamy dziś hołd bohaterom. W tym symbolicznym miejscu składamy hołd wszystkim Polakom, którzy wówczas bronili naszej ojczyzny, którzy ponieśli najwyższą ofiarę, walcząc, aby nasza ojczyzna była wolna. My tą wolnością, wtedy przez nich wywalczoną, możemy się cieszyć do dzisiaj. Jednak nie da się zaprzeczyć temu, że żyjemy w niespokojnych czasach, zważywszy na to, co się dzieje za naszymi wschodnimi granicami. Nasuwają się w tym momencie jakże uniwersalne i aktualne słowa naszego najwybitniejszego Polaka, papieża Jana Pawła II, który powiedział: Człowiek jest powołany do wolności. Nie ma wolności bez odpowiedzialności i bez umiłowania prawdy. Wolność jest człowiekowi dana i zadana. Wolności nie można tylko posiadać, ale trzeba ją stale zdobywać, tworzyć.
Bardzo ważne, żebyśmy pamiętali, nie dla zemsty, tylko dla pamięci o poległych, o tych zamordowanych, o tych niewinnych ludziach, którzy oddali swoje życie w tamtym czasie. Przytoczę takie słowa, które przeczytałem na pomniku kiedyś w jednym z miast. Jeśli zapomnę o nich, Ty, Panie, zapomnij o mnie. To naprawdę wiele świadczy. I również chciałbym, żebyśmy pamiętali, kto był katem, a kto był ofiarą w tamtym czasie, bo dziś niestety, ale próbuje się zatrzeć te różnice.